Czy u każdego pacjenta można wszczepić implant?
Tak naprawdę wskazania do wszczepienia implantu czy przeciwwskazania dzielą się na względne i bezwzględne. Przeciwwskazania względne to na przykład cukrzyca. Jeżeli pacjent ma ustabilizowaną cukrzycę, absolutnie można u takiego pacjenta wszczepiać implanty. Przeciwwskazaniem względnym również jest ciąża, bo tak naprawdę u kobiet ciężarnych nie wszczepiamy implantu, nie dlatego, że nie wolno, ale raczej mamy powinny się skoncentrować na tym, że za chwilę będą miały małe dzieciątko do wychowania. Do przeciwwskazań bezwzględnych absolutnie zaliczamy choroby nowotworowe, czyli absolutnie nie wszczepiamy implantów u osób z rozpoznaniem nowotworowym w trakcie aktywnego leczenia choroby nowotworowej, czyli chemioterapii, radioterapii, a także u osób z osteoporozą, u których zastosowane jest leczenie za pomocą bisfosfonianów podawanych drogą dożylną. U tych pacjentów absolutnie nie wolno wykonywać zabiegów z zakresu implantologii.